Ja myślę, że my się rozpuściliśmy trochę. Nam się zaczęło wydawać, że no, choroby zakaźne już zostały opanowane. Pojawienie się antybiotyków, pojawienie się właśnie szczepionek na większość chorób zakaźnych spowodowało, że nam się zaczęło wydawać, że to wszystko jest niepotrzebne. Medycyna odniosła trochę zbyt duży sukces w tym zakresie. Natomiast to nie jest prawda. Jeżeli popatrzymy na te kraje południowe, to bardzo południowe, tam cały czas choroby zakaźne zbierają bardzo duże żniwo. Cały czas bardzo dużo osób choruje i bardzo dużo osób umiera na choroby, które dla nas są jeszcze całkowicie egzotyczne, takie jak na przykład denga czy wirus zachodniego Nilu, ale w niedługim czasie prawdopodobnie do nas dotrą wraz ze zmieniającym się klimatem. Jeżeli pani pyta, pani pyta, jak to się stało, że wirus SARS-CoV dwa pojawił się, że on nas zaatakował, to nie było w tym nic dziwnego. Tego typu wydarzenia, że jakiś wirus próbuje nas zaatakować, próbuje przekroczyć tę barierę między zwierzętami a człowiekiem, jest cała masa. Właściwie co kilka tygodni słyszymy jakieś doniesienia, które gdzieś giną w tym gąszczu informacji o tym, że pojawił się jakiś nowy szczep grypy. Oczywiście wszyscy to ignorują, bo, bo to też nie jest informacja, która powinna przykuwać naszą uwagę za każdym razem, ale za każdym razem to jest tak naprawdę transfer jakiegoś wirusa do człowieka. To, ten świat cały czas się miesza, te wirusy cały czas przelewają się z jednego gatunku do drugiego i no niestety raz na jakiś czas okazuje się, że przeleje się jakiś wariant, jakiś gatunek, który może nam zagrozić. Wtedy mamy pandemię. Właściwie wszystkie wirusy, które w tym momencie znamy, no w ten sposób u nas się znalazły. Nawet ten jeden z największych zabójców, H I V, o którym też trochę zapominamy, bo jest terapia, która pozwala nam w miarę normalnie żyć, jeżeli się zarazimy. Ten wirus również dotarł do nas ze świata zwierząt, dokładnie ze świata, od, od świata naczelnych. I w ten sam sposób jak wirus SARS, trochę innej wersji, ale spowodował pandemię, która nam zagroziła. Także no niestety my nad, nad, nad przyrodą, nad naturą nie panujemy w stu procentach i musimy się uczyć, jak współżyć z tą naturą, jak współżyć z tą przyrodą, tak żeby te szkody były tak naprawdę jak naj, najmniejsze. Ja myślę, że tutaj takie dokładne daty to, to jest trochę absurd, bo to troszkę się kończy tak jak wszystkie pomysły z chlorochiną, czy amantadyną, czy różnymi innymi lekami, które miały uratować ludzkość. To, co jest ważne, to jest to, żebyśmy pamiętali, że prawdziwym środkiem zapobiegawczym przy SARS-CoV dwa jest szczepionka. To jest rzecz, która faktycznie pozwoli zwalczyć pandemię. Szczepionka niestety nie działa zawsze, nie u wszystkich zadziała, nie u wszystkich zadziała wystarczająco, także w kolejnych latach prawdopodobnie będziemy mieli ciężkie przypadki, będziemy mieli zgony i tam te leki będą potrzebne. Jeżeli jednak popatrzymy na to, co się dzieje, o tym tak głośno nie jest, ale No, cała masa firm, cała masa nauk- grup naukowych pracuje nad tym, żeby taki lek stworzyć i w tym momencie już jesteśmy na dobrej drodze, żeby takie leki wprowadzić. Pojawiło się ostatnio ogłoszenie, że jedna z dużych firm ma pozytywne wyniki w badaniu klinicznym. Ja troszkę to śledzę, bo też się trochę tym zajmuję i jest cała masa produktów, które są w tym momencie w trzeciej fazie badań. Mi pozostaje mieć nadzieję, że przynajmniej część tych produktów okaże się skuteczna, ale nie uprzedzajmy faktów, dlatego że można powiedzieć, że mamy lek, kiedy udowodnimy, że on działa. Wcześniej mamy nadzieję. Ja jednak bym się skupił na tym, żeby oceniać nie stan polskiej nauki. To nie jest jakiś twór amorficzny, tylko stan nau- polskich naukowców, dlatego że mamy całą masę świetnych naukowców, którzy są z Polski i pracują za granicą, ale też są z zagranicy i pracują w Polsce, lub też tych, którzy są z Polski i pracują w Polsce. Mamy świetnych naukowców, mamy wspaniałych ludzi, zarówno doświadczonych, jak i młodych, całkowicie oddanych tej, tej kwestii. No, nasza nauka w Polsce niestety ma trochę krótszy, krótszą historię niż nauka w niektórych krajach, przez te no, dosyć ciemne dzieje w naszej, w naszej polskiej historii. Natomiast no, naukowcy, którzy pracują, których ja znam, robią fenomenalną robotę i jestem pewien, że będą zmieniali ten świat i zmieniają ten świat już w tej chwili. Także nie oceniajmy jakiegoś amorficznego tworu typu polska nauka i rankingów szanghajskich, oceniamy poszczególnych naukowców, bo mamy fenomenalnych ludzi, którzy wymagają docenienia i to nie tylko wtedy, jak jest pandemia.